Jestem przed Urzędem Miasta w Zakopanem. Ktoś wyrzucił malutkie koty w kartonie na Cyrli. Ktoś znalazł je, karton leżał przy drodze i kotki znajdują się w tej chwili w Urzędzie Miasta w Zakopanem. Ja mam taką propozycję do pani Adrianny, do pani Jadzi, do pani Klaudii, do pani Laury, do pana Mieszka, jego braciszka. Przyjedźcie po te koty, kurwa, dobra, weźcie je, okej? Jak jesteście tacy najlepsi i ja robię taką krzywdę tym zwierzętom, to zapraszam serdecznie. Ulica Kościuszki trzynaście, Zakopane. Możecie się zorganizować, pani Jadzia ma najbliżej. Serdecznie zapraszam. A jeszcze jedno, dwa pieski są jeszcze do zabrania stąd. Pani Jadzia się rozpisywała, że ja na łatwiznę idę i nie, nie, nie biorę piesków z łańcucha. Podobno ona bierze wszystkie. Są dwa tu w piwnicy do wzięcia z dzisiaj. Jeden na pewno nie ma szans już wyjścia ze schroniska, jak do niego trafi. To przyjeżdżaj, wsiadam w samochód i przyjeżdżaj, masz kurwa dwadzieścia kilometrów. A może przyjadą te administratorki z tych największych kocich grup, którym ci ludzie wyprali mózgi i napierdolili nam takich bzdur, że wszystkie zwierzęta, które są adoptow- do adopcji ode mnie, są blokowane na stronach. Posty są odrzucane, a osoby, które polecają mnie do pomocy, są blokowane, wyrzucane z grup. Rozumiem, że tak wygląda wasza miłość do zwierząt, że mszcząc się na mnie, mścicie się na zwierzętach. Bo to nie ja na tym cierpię, tylko te zwierzęta. Ponieważ blokując mi możliwość wydawania zwierząt do adopcji, blokujecie mi drogę do ich ratowania. Taka przestraszona ekipa.